Hello. Postanowienia noworoczne. Porozmawiajmy o postanowieniach noworocznych. Niektórzy to krytykują, ale ja nie dołączam się do tego chóru. Chciałbym was zachęcić do postanowień noworocznych, do racjonalnych, noworocznych postanowień. Dlaczego? Bo to na przykład nowy początek, fresh start. Jest to jakiś cykl życia naszego, nowy rok, więc nie ma w tym nic złego, żeby spróbować coś nowego. Fresh start. Albo jeszcze raz spróbować tego, co nam się nie powiodło wcześniej. Fresh start. Fresh start, nowy początek. No i co najważniejsze, jeśli próbujemy coś zmienić, czy czegoś nowego się nauczyć, cokolwiek, zaraz powiemy o przykładach, no to musi być jakaś refleksja nad przeszłością. A taka refleksja, no czasami bywa niebezpieczna, ale zwykle pomaga w życiu, czyli reflection. Mamy fresh start and reflection. To jest dosłownie refleksja. Teraz tak, czego mogą dotyczyć postanowienia noworoczne? Zdrowie i sprawność. Health and fitness. Health and fitness. Taki przykład postanowienia. I'm going to exercise at least three times a week. Zamierzam ćwiczyć przynajmniej trzy razy w tygodniu. I'm going to exercise at least three times a week. Dobre postanowienie? Bardzo dobre. Inny przykład dotyczący tego obszaru życia. I'll eat more vegetables and cut down on junk food. Będę jadła, jadł więcej warzyw i ograniczę śmieciowe jedzenie. I'll eat more vegetables and cut down on junk food. Tak to może być. Dalej, rozwój osobisty. Personal growth. Rozwój osobisty. Takie mam przykłady. I want to learn how to play the guitar. Chcę się nauczyć, jak grać na gitarze. Nigdy za późno trochę muzyki. Muzyka jest bardzo dobra. I want to learn how to play the guitar. Inny przykład. I'm going to read at least one book per month. Zamierzam czytać przynajmniej jedną książkę na miesiąc. I'm going to read at least one book per month. To by było super. To by było super. Można to jakby zmienić na przykład, nie wiem, jednego wykładu wysłucham, zajmę się jedną rzeczą, spróbuję się jakoś rozwinąć w tym czy innym kierunku. Można to bardziej metaforycznie potraktować, ale książki są ok. I'm going to read at least one book per month. Pieniądze, czyli zarządzanie naszym budżetem. Takie mam to przykłady. I'll stop using my credit card for non-essential purchases. Czyli nie będę używał karty kredytowej dla nieważnych zakupów. I will stop using my credit card for non-essential purchases.
I jeszcze mam taki pomysł. I'll create a budget and stick to it. Czyli ustalę sobie budżet i będę się go trzymała, trzymał. I'll create a budget and stick to it. Tak to właśnie wygląda. Bardzo ważny obszar życia, relacje międzyludzkie. Relationships, relationships. I have a weekly dinner with my family. Co tydzień zjem obiad z rodziną. I have a weekly dinner with my family. Albo I'll work on being a better listener. Będę pracować nad tym, żeby być lepszym słuchaczem, słuchaczką. I'll work on being a better listener. Do tego a better listener jeszcze wrócimy pod koniec, ale jeszcze mamy na przykład zerwanie ze złymi nawykami. Posłuchaj, I'm going to quit smoking by March, czyli do marca przestanę palić. I'm going to quit smoking by March. Albo I'll stop looking at my phone an hour before bed. Nie będę patrzył na swój telefon, patrzeć na, patrzyła na swój telefon na godzinę przed snem. I'll stop looking at my phone an hour before bed. Takie oto pomysły. I jeszcze zdrowie psychiczne, e, mental well-being, taki ogólny, dobrze pojęty dobrostan, mental well-being. I'll meditate for ten minutes every day. Będę medytować przez pięć minut codziennie. I'll meditate for ten minutes every day. Medytacja to nie jest jakiś bardzo skomplikowany proces. Próbujemy koncentrować się na oddechu, o niczym nie myśleć i po prostu być tu i teraz. Czasami nazywają to mindfulness troszeczkę. Medytacja jest dobra. Ani dobra, ani zła, ale pozwala oderwać się od codzienności. Jak gdyby pomaga harmonijnie funkcjonować, przynajmniej mnie. I'll write down three things I'm grateful for each day. Czyli to jest tak zwane praktykowanie wdzięczności. Practicing gratefulness. Yeah? I'll write down three things I'm grateful for each day, czyli codziennie napiszę trzy rzeczy, za które jestem wdzięczna, wdzięczny. I'll write down three things I'm grateful for each day. To nie muszą być wielkie rzeczy. Ważne, żeby wyrazić tę wdzięczność, na przykład, nie wiem, za ciepłą wodę, wodę, za drobną pomoc. Tak to właśnie wygląda. Nie trzeba się od razu e, jak gdyby zniechęcać, jeśli coś nie idzie na początek. Taki jest proces robienia czegoś nowego, nabywania nowej umiejętności. Czasami odkładamy to, wracamy do tego, próbujemy raz, drugi, trzeci i w tym nie ma nic złego. Nie trzeba być takim super metodycznym. Jest kilka wskazówek, na które można e, zwrócić uwagę, którymi można się kierować przy osiąganiu naszych celów. Też nie przesadzajmy z tym stawianiem sobie celów. A więc tak, niech te cele będą realistyczne. Set realistic goals.
Aim for achievable and specific goals rather than vague or overly ambitious one. Czyli wyznaczamy sobie realistyczne cene, cele i dążymy do takich celów, które da się osiągnąć. Te cele muszą być specyficzne, bardzo określone, specific goals. Nie mogą być takie jakieś niewyraźne, ogólnie określone i nadmiernie ambitne. Aim for achievable and specific goals rather than vague or overly ambitious one. Bardzo ważny punkt teraz. Break it down, czyli podzielić na mniejsze części. Break it down. Divide larger goals into smaller, manageable steps to track progress easily. Czyli trzeba podzielić duże cele na mniejsze, takie, które łatwiej się zarządza dosłownie, e, e, takie kroki, etapy, że i, i w ten sposób będziemy, będziemy też mogli e, nasz postęp lepiej śledzić, czy rzeczywiście coś osiągnęliśmy. Break it down. Divide larger goals into smaller, manageable steps to track, pro, to track progress uh, easily. Dalej, stay accountable, czyli jakby rozliczaj się ze swoich celów. Może być przed sobą, ale lepiej przed innymi. Popatrz. Share your goals with a friend or join a group for support. Czyli dziel się swoimi e, celami z przyjaciółmi, mów, co chcesz osiągnąć. I nie wstydź się, jak nie osiągniesz, trudno, ale warto się podzielić, to trochę pomaga. Share your goals with a friend or join a group for support, albo dosłownie do grupy jakiejś wsparcia się do, załącz. Kolejne. Track progress, czyli trzeba śledzić swój, swoje postępy. Use a journal app or a calendar to monitor your efforts. Czyli używaj kalendarza, jakiejś aplikacji, albo e, jak gdyby swoje notatki, pamiętnika takiego, journal, żeby śledzić swoje wysiłki. Jeszcze raz, track progress, use a journal, app or calendar to monitor your efforts. Kolejne, be flexible, bądź elastyczny. Understand that setbacks happen. Adjust your plan if needed rather than giving up entirely. Czyli nie ma takiego, jeśli ktoś coś próbuje osiągnąć, para, porażki muszą być w to wliczone. One muszą być częścią tego. Raz się udaje, raz nie. Tak jak mówiłem, czasami robimy większy postęp, czasami cofamy się krok do tyłu. Understand that setback happens. Musisz zrozumieć, że porażki się zdarzają, opóźnienia. Setbacks to porażka, opóźnienie. Adjust your plan, dopasuj swój plan, if needed, jeśli tak, tego, jeśli tak to jest potrzebne, rather than giving up entirely, raczej niż zaniechać, nie, nie zaniechaj wszystkiego. Kolejne, reward yourself. Dawaj sobie jakieś nagrody. Nagradzaj się. Celebrate small victories to maintain motivation. I teraz tak, świętuj małe, małe zwycięstwa, żeby utrzymać motywację. Reward yourself, celebrate small victories to maintain motivation. To muszą, to mogą być małe rzeczy, żeby zwrócić uwagę, o to mi się udało, nawet przez chwilę się nad tym zastanawiam, o to mi się udało. Nie sądziłem, Że tak szybko mi to pójdzie, albo zajęło mi to dużo czasu, ale poszło. Ale w końcu się udało. Okej. Okej. Teraz mam taki dla ciebie pomysł. Wybrałem jedno, jedno postanowienie. I'll work on being a better listener. I teraz co można zrobić, żeby zostać lepszym słuchaczem? Nie zostaje się lepszym słuchaczem z dnia na dzień. You don't become a better listener overnight. It doesn't happen. To się nie dzieje. To się nie dzieje. Trzeba trochę poćwiczyć i rzeczywiście jakby pchnąć się w tę stronę, ale to jest dopiero umiejętność, której dążę całe życie i średnio mi się udaje. I'll work on being a better listener. Może właśnie takie postanowienie noworoczne dla siebie zarezerwuję. Co można zrobić? Otóż, practice active listening. Praktykuj aktywne słuchanie. Co tu można zrobić? Focus entirely on the speaker when they're talking. Avoid thinking about your response while they're still speaking. Skup się całkowicie na, na mówcy, na swoim rozmówcy, kiedy mówi, kiedy, kiedy, kiedy mówi, kiedy rozmawia z tobą. Unikaj myślenia o odpowiedzi. Nie planuj tej odpowiedzi, kiedy oni jeszcze mówią. Po prostu zaniechaj tego, nawet jakbyś nie miała, miał nic nie powiedzieć, to warto zaniechać. Focus entirely on the speaker when they are talking. Avoid thinking about your response while they are still speaking. Kolejna rzecz. Avoid interrupting. Unikaj przerywania. Avoid interrupting. Let the other person finish their thought before jumping in. Niech ta druga osoba skończy swoją myśl, zanim się wetniesz. Let the other person finish their thought before jumping in. To jest, tak powiem, easier said than done. <laughs> Łatwiej to powiedzieć niż zrobić. Ale na przykład jest taka porada. Count to three after they finish speaking to ensure they are done. Policz do trzech, to robisz świadomie. To nie jest jakaś spontaniczna teraz rozmowa. Tu próbujesz zrobić postęp i dlatego te wszystkie wskazówki, one mogą mieć sens jak najbardziej. Count to three after they finish speaking to ensure they are done. Policz do trzech, jak skończą, jak skończą mówić, żeby upewnić się, że to już skończyli swoją kwestię. Prawda? Możesz użyć takich fraz jak go on. Dalej, mów dalej, albo I'd love to hear more about that. Chciałbym więcej o tym usłyszeć, chciałabym więcej o tym usłyszeć. Go on. I'd love to hear more about that. Możesz kogoś zaskoczyć takimi zwrotami, jeśli na co dzień tego nie używasz. Kolejna wskazówka? Ask open-ended questions, czyli e, otwarte pytania zadawaj. Takie kiedy, gdzie, jak, w jaki sposób, czyli nie takie na tak, nie, tylko takie, które umożliwiają mówienie. Na przykład, how did you make, how did, how did that make you feel? Jak się z tym czułeś, prawda? Takie standardowe pytanie, ale nic złego w tym nie ma. How did that make you feel? Żeby ktoś w ogóle miał refleksję nad tym, że tak powiem, pierwotnym odbiorem danej sytuacji, bo uczucia jednak są pierwotne. Can you tell me more about what happened? Czy możesz mi powiedzieć więcej o tym, co się stało? Can you tell me more about what happened? Kolejne. Eliminate, eliminate distractions, czyli e, nie, e, wyeliminuj te rzeczy, które cię rozpraszają, rozproszenia, distractions, prawda? Give the person your full attention by removing potential distractions. Czyli daj całą swoją uwagę i poprzez eliminowanie rozproszeń. Give the person your, your full attention by removing potential distractions. Co możemy zrobić? Put away your phone or turn off notifications. Odłóż telefon albo zawiadomienia. Wyłącz. Put away your phone or turn off notifications. Choose a quiet environment for conversations. Wybierz odpowiednią, odpowiednie środowisko, ciche środowisko do rozmowy. Choose a quiet environment for conversations. To też jest świadome działanie. Wiadomo, że rozmawiamy w różnych sytuacjach, ale czasami mamy pewien wpływ i możemy to zrobić. Kolejne. Show empathy. Show empathy. Pokaż, wykaż się empatią. Try to understand the speaker's feelings and point of view. Postaraj się zrozumieć uczucia, uczucia mówcy, czy twojego rozmówcy i punkt widzenia. Try to understand the speaker's feelings and point of view. Możesz na przykład powiedzieć coś takiego. I can see why you would be, why that would be difficult. I can see why that would be difficult. Widzę, dlaczego to mogłoby, mogłoby być trudne. I can see why that would be difficult. W ten sposób. Ok, kolejne. Be aware of your body language, czyli bądź świadom swojego języka swojego ciała. To jest trudne. Tak naprawdę nie wiem, czy w ogóle daje się to zrobić tak do końca. Make sure your non-verbal cues show that you're engaged. Czyli e, zadbaj o to, żeby twoje niewerbalne jakby wskazówki i te ruchy ciała pokazywały, że jesteś zaangażowany w tę rozmowę, że naprawdę słuchasz, that you are engaged. Face the speaker and maintain an open posture. Czyli stań przodem do mówcy i otwartą postawę przyjmij, czyli nie taką, tylko tak bardziej się otwórz. Face the speaker and maintain an open posture. Reflect and learn, czyli tak, na to, na to, o tej refleksji się nie, nie, nie uniknie, czyli chodzi o to, żebyś miał, miała refleksję i uczył, uczyła się. Proszę bardzo. Reflect and learn. After conversations, think about how well you listened and identify areas for improvement. Czyli po każdej rozmowie zastanów się, jak dobrze poszło ci to słuchanie. Trochę to brzmi to absurdalnie, jak dobrze poszło słuchanie. Słuchałeś albo nie, ale nie. Czy te elementy wszystkie zostały zachowane, prawda? I oceniaj, oceniaj się i na przykład jeśli masz jakieś obszary, które można poprawić, to trzeba to zrobić. After conversations, think about how well you listened and identify areas for improvement. For improvement. Zadaj sobie na przykład takie pytanie.
Did I let them finish? Did I stay focused? Czy pozwoliłem kończyć zdania, myśli, czy byłem skoncentrowany? Did I let them finish? Did I stay focused? Tak to właśnie wygląda. Takie to są oto moje porady. E, może ostatnia, bądź dla siebie wyrozumiała, wyrozumiałej. Nawet jak to nie wychodzi, nie zaniechaj tych prób. Nie wyszło teraz, wyjdzie później. Postęp nie jest zawsze taki linearny, że coraz jest lepiej. Czasami mamy wrażenie, że się cofamy, a potem robimy duży skok. Good luck with your New Year's resolutions.